Cześć, witam serdecznie, Marek Czeladzki, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o bólu kolana od strony przyśrodkowej. Dlaczego nas boli kolano, jakie są struktury, jak zrobić taką samodiagnostykę w domu, jak rozpoznać, co nas boli. Z tego odcinka właśnie dowiesz się tych wszystkich rzeczy, także zapraszam Was serdecznie. Jeśli interesuje Cię problematyka bólu kolana od strony zewnętrznej, boli Cię właśnie tutaj przy kłykciu bocznym kości udowej, może masz zespół pasma biodrowo-piszczelowego albo również problem z łąkotką boczną. Te rzeczy możesz, tych rzeczy możesz się dowiedzieć z odcinka, o który już nagrałem i wystarczy kliknąć link powyżej. A ja zapraszam już do materiału odnośnie bólu kolana od strony wewnętrznej, jak taką samodiagnostykę, jak dowiedzieć się, co nas boli od strony przyśrodkowej kolana. Nie zapomnij zasubskrybować, polubić mojego kanału, a i ja z Wami się zobaczę za moment. I co, odsłaniamy kolano i to, co możemy widzieć, to jest przede wszystkim kłykieć przyśrodkowy kości udowy. Jadąc po wewnętrznej stronie uda dochodzimy do takiej wyroś-, wyrośli kostnej, będzie to kłykieć przyśrodkowy kości udowej i od tej strony, troszeczkę w większej odległości od rzepki, gdzieś mniej, mniej więcej po środku uda znajdziemy więzadło poboczne piszczelowe, które przechodzi przez kolano i dochodzi do kości piszczelowej. Więzadło składa się tak naprawdę z dwóch części. Część wewnętrzna, ta głębsza, przylega do torebki stawowej, dlatego często urazy więzadła mogą się wiązać też z róż-, z urazem torebki samej stawowej. Urazy głównie w sporcie. Ciężko rozrazić czy mieć uraz tego więzadła przy normalnym chodzeniu, funkcjonowaniu, najczęściej w sporcie i to bardzo szcz-, szczególnie właśnie przy rotacji piszczeli na zewnątrz albo również przy urazie, gdzie kolano schodzi bardziej do środka przy ustabilizowanej stopie i um, podudziu kolano schodzi w tą stronę do środka i rozciągamy tym samym więzadło, które właśnie to poboczne piszczelowe, które leży po wewnętrznej stronie um, uda. Więzadło poboczne piszczelowe możesz sobie sprawdzić, blokując, stabilizując podudzie i naciskając tutaj od zewnętrznej strony kolano do środka, rozciągniesz tym samym więzadło poboczne piszczelowe i zobaczysz tym samym, czy pewne struktury mogą być urażone, czy powoduje to większy ból. Następną przyczyną bólu kolana po wewnętrznej stronie może być coś, co nazywamy zwyrodnieniem stawów, czyli ubytkiem chrząstki stawowej od strony wewnętrznej kolana, ale również zwyrodnienia mogą w różnych miejscach kolana wystąpić. Chodzi tutaj o ubytki chrząstki stawowej, odkrycie tkanki kostnej, Sam ubytek chrząstki nie boli, nie ma tam zakończeń nerwowych, to nas nie boli. Boli nas natomiast to ta odkryta kość, tam jest dużo zakończeń nerwowych. Przy ubytkach chrząstki osiemdziesiąt procent i zwyrodnieniach osiemdziesiąt procent ludzi nie będzie miało w ogóle bólu. Szczególnie przy takim, przy takiej mniej zaawansowanej chorobie zwyrodnieniowej kolana czy chrząstki tego bólu może nie być. Dopiero później, jak jest zmiana i są e, zmiany w obrębie kości, ten ból może się bardziej pojawić. Przy zmianach zwyrodnieniowych będziesz miała również problem ze sztywnością kolana, z bolesnością. Przy dużej ilości ruchu i ćwiczeń też może ten ból narastać. Także ćwiczenia, sport jest ważny, ale nie robić tego znowu za dużo. Wszystko z umiarem. Sztywność poranna przy zwyrodnieniach to do około pół godziny trwa i później z czasem coraz jest lepiej. Przy chorobach reumatycznych, gdzie gdzieś jest również zajęta, zajęty staw, ta sztywność bardzo często występuje dłużej, rano występuje ponad pół godziny. Następna rzecz to problemy łąkotkowe. Łąkotka przyśrodkowa, jak wiecie, jest łąkotką większą to niż łąkotka boczna. Jej urazy są częstsze niż łąkotka po bocznej stronie kolana. Do urazów też dojdzie tutaj przy ustabilizowanej, szczególnie w sporcie, przy ustabilizowanej stopie i podudziu i rotacji uda na drugą stronę. I tak często dochodzi do urazu łąkotki. Urazy łąkotki po, po zewnętrznej stronie łąkotki, gdzie jest duże ukrwienie i unerwienie, bardzo często można wyleczyć bez jakiejś interwencji, samo się może zagoić. U S G nie da nam pełnej, pełnego obrazu urazu łąkotki. Tu rezonans będzie jak najlepszy. Jeśli chodzi o problemy z łąkotkami, trzeba pamiętać, że nie tylko mechaniczne takie problemy, ale na przykład może dojść do zwyrodnienia tych łąkotek. Może być właśnie cysta, która gdzieś tam od tej łąkotki odchodzi i również to może nam dawać opuchliznę i bolesność. Przy łąkotce trzeba pamiętać, że takim objawem jest sztywność, bolesność, blokowanie kolana. Nie można właśnie ani zdjąć, ani wyprostować często, ale u każdego będzie to wyglądało troszeczkę też inaczej. Przy łąkotce przyśrodkowej warto zobaczyć, czy nie ma tkliwości w szparze stawu, czyli między kością piszczelową a kością udową. Zobaczyć, tutaj znaleźć ten kłykieć sobie przyśrodkowy i troszeczkę poniżej można poruszać stopą i zobaczyć, czy w szparze stawu nie ma tu boleśności i tkliwości. Można też zobaczyć, wstać i zobaczyć właśnie, czy przy zgięciu kolana, czy to kolano nas przy ucisku tutaj nie ma tkliwości, czy nas to kolano bardziej nie boli. Ostatni problem to problem tak zwanej gęsiej stópki. Tuż na, poniżej kolana na piszczeli mamy trzy przyczepy ścięgien, pół, ścięgna mięśnia krawieckiego, półścięgnistego, a również smukłego. Dochodzą tutaj do przodu piszczeli, ale to jest problem nie kolana. Ból możemy mieć w obrębie trochę kolana i myśleć, że to jest kolano, ale jest poniżej delikatnie i znajdują się te przyczepy na piszczeli. I teraz pod przyczepami tych mięśni znajduje się kaletka maziowa, która pomaga tym ścięgnom i mięśniom pracować. I teraz przy nieodpowiedniej pozycji stopy i stawu, szczególnie przy rotacji zewnętrznej, szczególnie przy bardzo dużych napięciach mięśni tyłu uda, możemy mieć w pewnym momencie, te mięśnie będą pracowały i ścięgna bardzo mocno i może dojść do zapalenia kaletki maziowej, do opuchlizny. To jest, to jest ostatni problem, jeżeli chodzi o ból kolana po wewnętrznej stronie. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was do następnych. Trzymajcie się i do zobaczenia.